Obchody Święta Szkoły przy Piastowskiej odbywają się w trakcie trwania Europejskiego Tygodnia Umiejętności Zawodowych. Świętowanie rozpoczęło się już wczoraj. W profesjonalnej pracowni Kołobrzeskiego Centrum Wyposażenia Gastronomii Klimatex został przeprowadzony konkurs kulinarny dla uczniów szkół podstawowych Mistrz Kuchni Junior. Dzisiaj podczas uroczystości odbyło się wręczenie nagród. Równolegle szkoła w ramach Dnia Otwartych Drzwi prezentowała swój potencjał.
Dzisiaj przy współudziale pracodawców zorganizowaliśmy wycieczki zawodoznawcze do kilkunastu zakładów pracy w Kołobrzegu. To znaczy, że uczniowie klas ósmych idą na wycieczkę do danego zakładu, czy to jest zakład mechaniczny, hotel, piekarnia. Tam poznają tajniki zawodu od kuchni, dowiadują się o przebiegu praktyk, potencjalnym zatrudnieniu, o możliwościach, perspektywach, jakie stwarza dany zawód. Następnie przychodzą do nas i tutaj mamy dla nich przygotowanych kilka atrakcji. Tym samym kilkaset osób dzisiaj obchodzi to święto razem z nami, a jutro mamy siatkarski turniej zawodowy.
Do zaprezentowania swojej oferty szkoła zaprosiła również pracodawców. Wszystko po to, żeby uczniowie na miejscu mogli podjąć decyzję o wyborze nauczanego w szkole zawodu. Pracodawcy odpowiadali na wszystkie pytania związane z realizacją zajęć praktycznych i nauką zawodu.
To są świetne spotkania i okazje do tego, aby nawiązać już współpracę, już sobie znaleźć praktykanta lub przyszłego pracodawcę. Także celem jest właśnie zachęcenie uczniów do wyboru szkoły zawodowej, ale też stworzenie im możliwości bezpośredniego kontaktu z pracodawcą. Jest olbrzymi potencjał, tak szczerze powiedziawszy, to Kołobrzeg żyje z usług. Z każdej strony spotykamy na każdym kroku naszych absolwentów, czy to w zakładzie mechanicznym, czy w hotelach, w restauracjach. We wszystkich tych miejscach my widzimy znajome twarze i to są nasi absolwenci.
W szkole prezentowane były także stanowiska fryzjerskie i profesjonalna pracownia mechaniczna, a uczniowie klasy kucharskiej przygotowywali i serwowali wszystkim chętnych gofry własnej roboty.